Siemanko widzowie, dzisiaj podwójne nagrody za rangę pierwszą w takim szybkim filmiku ujrzycie. Na PlayStation 5 wbita z bilansem 16 do 1, natomiast na Xboxie Series S, czyli na moim Road to Glory, wbita z bilansem 16 do 2. Łapeczka do góry oczywiście pod tym materiałem mile widziana. No i zobaczcie, czy coś dostałem z tych 12 informów i 6 player picków i dwóch paczek Ultimate. Udinese Esports. Ja jestem gościem, nie grałem w Division Rivals? O nie, Jolly Roger to jeszcze jakiś inny. Nice, super akcyjka. Ależ na tempie potrafimy zagrać kapitalną akcję. Siema, Seba, witam. Aj, myślałem, że go przejdziemy. Ładnie. Ładnie, Messi 2-0, pięknie. Kolspaki z bohaterem. No ja go mam, nie? Puszczam go z ławy. Ale nie jest jakiś wybitny. Nie jest jakiś wybitny. Messi dużo lepszy jest. Wow! Wow, 3-0 mogło być zaraz, bardzo szybko. Oj, ładna prostopada piłeczka. No i właśnie, pięknie nas sklepał teraz. Jedna prosta akcja. Sona na 7 zgrania, dawaj. W ogóle się nie przejmuj, brama. Nie potrafię usystematyzować przewagi, którą mam w danym spotkaniu. To jest jeszcze moja bolączka. No come on! Drugi słupek? Jak w tamtym meczu, dosłownie déjà vu, bo tam były dwie poprzeczki chyba. Jeśli dobrze kojarzę. Czemu się wycofujecie? Przecież mamy constant pressure teraz ustawiony, no. No trzeci słupek! Dobrze. W końcu.
Brawo. Idealny strzał na zielonym teraz. Dobra, 13-1. No dobra, widzowie, potężne nagrody za rangę pierwszą, nie ma się co ciągać, trzeba otwierać. Trzeba trafiać Viniciusa albo chociaż Marquinhosa, proszę, dajcie dobrego pika. Dobra, na pewno nie w tym pierwszym. Gigi Buffon. Okej, ja to po prostu już przewijam, bo i tak się pewnie nie zaskoczę w żaden sposób, także od razu klikam X. Pyk. <laughs> Ale kapitalne piki, no nie mam pytań. Ja pierdzielę, no przecież to nawet overallowo nic nie siadło. No co, Arnold 1. Co tu się dzieje? Co to za piki były? Jedziemy. Paczka Ultimate. Bez walkoutu, czyli tam warta... A to jest Sabitzer, tak? Dobra. Sabitzer 8-4. Mhm. No dobra, no quickselujemy. Kilkunastu zawodników za 15 tysięcy monet. Nie otwieramy paczki z ifami. Nie czekam do środy, do 19. Polujemy na coś. Nie wiem, Argentyna, CF. Korea. Ajajajajaj. Korea 84. Całe 12 tysięcy warty. Mhm. Czyli co? 30 tysięcy z tej paczki. I z drugiej paczki też pewnie za 30 tysięcy, uwaga. Uuu! Carrasco 86, no tutaj. I jej się postarało. Bo Carrasco już warty 26 500. 26 500 <laughs> Carrasco warty. Także to już jest coś. I Vlahović w środku. Dobra, a Korea na listę transferową. Także no o, takie nagrody, słuchajcie, emocji specjalnie nie ma, piki trafiamy tragiczne, więc jakby... No taka jest ranga pierwsza w tej grze, no taka jest ranga pierwsza w tej grze, co tu więcej dodać? Szkoda, że po prostu nie ma żadnej różnicy między 16.1 a 17.1 a 18.1 a 21 a 15.5 a 14.6. Nie, jest za 12, za 16 i koniec. Dla mnie to jest przesada. No dobra, dawaj Patty, to otwieramy sobie wspólnie nagródki za rangę pierwszą. Ja zgarniam piki, a ty otwierasz trzy paczki. Dobra? Ja trzy piki, ty trzy paczki. Prosta, prosta, prosta matematyka, że mamy porówno. I cyk, lecimy. Może tu będą dobre piki. A Wernier? W pierwszym? Nie. No na playce miałem tragiczne. Na playce miałem tragiczne, to w ogóle nie ma nawet co gadać. Ale na przykład taki Vinicius jakby się znalazł. Simon Kjaer to nie za bardzo. Nie, nie, nie żono. No widzisz, no co to są za nagrody?
Nie, to było ja lepiej.
No wiem, gdybyś trafiła ty Viniciusa zapewne. Jejku! Matko jedyna.
Duplikat.
Nie, no nie biorę go.
Teraz nie ma duplikatów.
Są.
A nie ma napisane już posiadam.
No bo nie wziąłem tamtego do klubu. Jakbym go wziął do klubu, to miałbym ten napis. Piki cudowne, widzowie. Dobra.
Otwierać?
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Bo było inaczej w tamtej chwili.
No w tamtej FIFA było inaczej, żono.
Nie wiem.
Ale w tej Fifie masz, patrz. Jest walkout, pytanie jaki?
A na czerwono to walkout, tak?
Anglia? <laughs> Nie, nie o to akurat chodziło. Walkout sobie jak chcę tutaj te flary takie wszystkie te wybuchają.
Aha. O, patrz, i Japońca jeszcze dostałeś? Dobra paczka.
Daj to. Do klubu wziąłeś?
No, co miałam zrobić?
No dobrze, dobrze, poczekaj.
To kliknęłam.
Dobrze, R2, tak. Risa James, 15, nie, on 16 koła.
Mogę dalej?
To dawaj tą paczkę Ultimate teraz na przełamanie. Czyli zwykłą złotą.
A bo tamta to była taka lepsza.
Patrz, walkoucik jest. Ojej, myślałem, że Cristiano Ronaldo.
Ja wiedziałam, że nie, to by było za piękne. A, to tyle tych...
Martinez, Marco Asensio. Nice. I to jeszcze na duplikacie.
Zamień.
Nie, po co?
A co mam zrobić?
Na listę transferową, prawą gałką do góry.
Robiło.
Dawaj, laszczyk.
A to lepsza? Czy gorsza?
Nie no, to jest otwierałeś już tą paczkę.
Lepsza, ale mniej zawodników.
No tak, no trzech zawodników informowych, czarnych. Trzech czarnych, tak.
Niemcy?
Oj, Arnold 8-4. Jak oceniacie nagródki?
Arnold Boczek.
Jaki Arnold Zboczek?
Zboczek. Nie boczek, tylko zboczek.
A, Arnold Zboczek, no trochę tak. Dobra widzowie, lecę, bo trzeba się wyspać, żeby gridować Division Rivals jutro. Także trzymajcie się, strzała, do usłyszenia. Yo!